Cześć. Słuchajcie, nagrałam wczoraj dla Was filmik na temat uznania i czym to uznanie dziecka jest i w jaki sposób, co to znaczy tak naprawdę kochać je takim, jakim ono jest. I w czasie tego nagrania szukałam jakichś przykładów, ale pamiętam, że jak opowiadałam o tym, to w ogóle miałam jakąś dziurę w głowie i nic mi do głowy nie przychodziło <laughs> kompletnie. Natomiast przespałam się i wpadło mi do głowy i myślę sobie, że... Znaczy pomyślałam sobie, że podzielę się z Wami tą historią. To jest moja osobista historia. Właśnie po to, żeby Wam unaocznić, co mam na myśli, kiedy mówię, że dziecko potrzebuje być słyszane i czute. Ono ze swoimi słowami ma być przez nas uznane. Jakby to, co ono do nas mówi, ma być uważnione. I wtedy, jak to nam się uda zrobić, to będzie nam dużo łatwiej z nimi rozmawiać, bo poza słowami i intelektem, to to, co pomaga nam w komunikacji, to są emocje, a dzieci na początku komunikują się głównie z poziomu emocji. To dlatego jest tak ważne, żeby do poziomu tych emocji się zniżać i je po prostu uznawać, szanować, rozumieć. Jak nauczycie się tego, to dacie to również swoim dzieciom. Nauczycie je w ten sposób zaufania do siebie i pokażecie im, że one są po prostu najzwyczajniej w świecie z tymi swoimi uczuciami prawdziwe i że wszystko to, co mówią, jest po prostu właściwe, jest na miejscu. No i ten przykład. Słuchajcie, jak moja starsza córka, która była małym dzieckiem, to ona była takim dzieckiem bardzo ostrożnym, zachowawczym, wolała obserwować sobie otoczenie, potrzebowała większego czasu na to, żeby się do kogoś przekonać i wejść. No i generalnie ten czas i jakby powolność różnych interakcji i też działań to była taka jej bardzo charakterystyczna cecha. No i właśnie, <laughs> rzecz polega na tym, że ja to wiem dzisiaj i dzisiaj umiem o tym powiedzieć tak ładnie i z taką pełną akceptacją, ale gdy ona była małą dziewczynką, a ja byłam początkującym psychologiem, to ja mówiłam o tym, że to jest wstyd i że ona jest po prostu wstydziochem. Niestety, również ja sama byłam bardzo niepewna różnych swoich kompetencji i przeglądałam się w oczach innych i od opinii innych uzależniałam swoje poczucie własnej wartości. Jaki był tego efekt? No, jak się możecie domyślać, dramatyczny. Jak to się przejawiało? Na przykład, kiedy prowadzałam ją do przedszkola, no to w większości przedszkoli bardzo szanowane jest to, kiedy dzieci po wejściu do grupy potrafią się przywitać i z grupą, i z nauczycielem. Słowem dzień dobry. Albo kiedy wchodzimy w gości, Albo kiedy wchodzimy w gości, odwiedzamy ciocię, babcię, kogokolwiek, no to mamy takie oczekiwanie, że to dziecko się przywita i powie dzień dobry. Poda rączkę, da buziaczka, nie wiem, cokolwiek, tak? Idziemy do sklepu i dziecko po prostu będzie umiało powiedzieć dzień dobry i do widzenia. No i większość dzieci nie ma z tym jakiegoś tam szalonego problemu, ale to moje dziecko miało. Ona niechętnie mówiła dzień dobry, niechętnie się też witała z różnymi osobami i naprawdę nie miało to znaczenia, czy to są bliskie osoby, dobrze jej znane, mniej znane. Po prostu ona potrzebowała czasu na to, żeby porozglądać, przyjrzeć się i ewentualnie dopiero wtedy powiedzieć dzień dobry. Ja jej tego czasu i przestrzeni nie dawałam. Kiedy ona nie mówiła dzień dobry, no to patrzyłam z całą pewnością, patrzyłam na nią karcącym wzrokiem. Oczywiście tego nie pamiętam dzisiaj, ale jestem w stanie sobie wyobrazić, że na pewno byłam niezadowolona i jej dzieci to czują, słuchajcie. Do tego zdarzało mi się, że to komentowałam. Na przykład grzeczne dzieci mówią dzień dobry, musisz się nauczyć. Albo jesteś już na tyle duża, że powinnaś umieć dzień dobry. Albo robiłam coś dramatycznego i na przykład mówiłam, Klarciu, zobacz, inne dzieci się przywitały, ty też się powinnaś przywitać. Albo być może zdarzyło mi się, że jej powiedziałam, nie bądź taka niewychowana, pani ci powiedziała dzień dobry, należy odpowiedzieć. Na pewno w takiej sytuacji, kiedy ja miałam takie wrażenie, że inni na mnie patrzą i oczekują tego, że ona się przywita i powie to dzień dobry, a ona tego nie robiła, bo była po prostu najzwyczajniej w świecie zestrachana, albo przestraszona, albo nie miała na to ochoty, albo zawstydzona, albo skrępowana, albo to się wszystko za szybko działo. Wtedy mnie zalewał wstyd. Ja sobie z tą sytuacją nie radziłam. I jak tylko wychodziłyśmy z takiej sytuacji, to mam w głowie kilka takich sytuacji, kiedy po prostu ją upominałam. Czasami upominałam ją grzecznie, miło, tłumacząc, że jakie to jest ważne, żeby mówić dzień dobry, kiedy wchodzimy w nowe miejsca, jakie to jest miłe, uprzejme i tak dalej, i tak dalej, czemu my to robimy. Czasami robiłam to zupełnie nagannie, mówiąc, że znowu nie powiedziałaś, kiedy ty się tego wreszcie nauczysz, mogłabyś już zacząć mówić dzień dobry. Potem przykleiłam jej etykietkę i zaczęłam mówić, no Klara pewnie nie powie dzień dobry, bo jest wstydziochem, albo na przykład patrząc na nią mówiłam, no znowu się wstydzisz, no już nie ma się czego wstydzić, przecież to babcia, znasz tą babcię, czego ty się wstydzisz? A jeszcze kiedyś, to jest dramatyczne, słuchajcie, przeczytałam w jakichś książkach psychologicznych z całą pewnością, Że już z takimi troszkę starszymi dziećmi, koniec przedszkola, początek podstawówki, że już wtedy można się odwołać jakby też do ich, one wychodzą z tego egocentryzmu, więc można się jakby uruchomić też wartości różnego rodzaju społeczne, czyli powiedzieć, jak to inni się mają, kiedy dziecko robi coś, no bo one już są do tego po prostu najzwyczajniej w świecie zdolne. Więc pamiętam, że zdarzyło mi się nawet jej powiedzieć, że kiedy ty nie mówisz dzień dobry, to inni sobie mogą pomyśleć, że ja jestem złą mamą. Słuchajcie, no po prostu serce mi wali jak szalone, jak wam to opowiem, bo to opowiadam, bo to jest makabra. To jest po prostu makabra. Ja oczywiście wtedy postępowałam absolutnie przekonana o tym, że robię dobrze, że próbuję ją wychować na dobrze, na taką grzeczną dziewczynkę, która zna zasady savoir-vivre. Że no muszę ją tego nauczyć i że to jest mój obowiązek jako mamy nauczyć ją tej podstawowej zasady. No więc sięgałam i imałam się wszelkich różnych praktyk. Wymyślałam punkty też, że jak powie dzień dobry, no to będzie dostawała za to jakieś punkty, nagrody. No po prostu, słuchajcie, porażka. Naprawdę porażka. I dzisiaj, kiedy moja córka ma 20 lat prawie, no to ja jakby zmieniłam zupełnie swój sposób i od paru lat postępuję zupełnie inaczej. A mianowicie zrozumiałam, że dzieci, tak jak my, potrzebują po prostu uznania. I że my jesteśmy fajni i okej, tacy jacy jesteśmy, a nie tacy jak nam się wydaje, że powinniśmy być. I że jesteśmy różni. I dzisiaj, kiedy bym z nią sobie szła i ona miałaby problem z tym, żeby powiedzieć dzień dobry, to z całą pewnością nie spotkałaby się z całą falą negująco, moralizująco, pouczających komunikatów, których efektem było tylko i wyłącznie nakręcenie wstydu, podcinanie jej skrzydeł i obniżanie jej samooceny. Dziś spotkałaby się z komunikatem, który byłby uznaniowy dla niej. Czyli powiedziałabym coś w stylu: wiesz co, widzisz obcą osobę i pewnie się czujesz niepewnie, więc nie chcesz jej powiedzieć dzień dobry. Nic nie szkodzi, to normalne. Kiedy spotykamy kogoś obcego, to po prostu nie mamy na to ochoty. Jestem pewna, że kiedyś się nauczysz. Czujecie różnicę? Jest różnica. Jest okej. Widzę, że się trochę krępujesz, widzę, że czujesz się troszkę niepewnie w tej sytuacji, nic się złego nie dzieje, ja tu obok jestem, jestem przekonana, że się kiedyś nauczysz. A komunikatem, który mówi na przykład, no Klaruniu, wchodzimy, ktoś ci mówi dzień dobry, należy odpowiedzieć dzień dobry, powiedz pani dzień dobry. Albo gorzej, znowu nie powiedziałaś dzień dobry, znowu się wstydzisz? Albo cała reszta, której już przykłady powiedziałam, masakra.
Słuchajcie, no ma to oczywiście bardzo negatywne konsekwencje na to, jak ona siebie postrzega i bardzo dużo trzeba było potem włożyć w pracę, żeby w ogóle ten obraz obrócić i ten wstyd spacyfikować. Zaraziłam ją tym swoim wstydem, taką postawą zależnościową, poszukującą aprobaty i akceptacji u innych, w ogóle nie zaglądając w siebie. Dzisiaj jestem na innej drodze, uczę się tego, uczę ją też, ale dzielę się z Wami tą historią, bo być może Wy macie małe dzieci, być może one też mają problem z tym, <laughs> żeby mówić dzień dobry, no to na podstawie tej mojej historyjki być może unikniecie moich błędów, ale to oczywiście nie dotyczy tylko i wyłącznie mówienia dzień dobry. To jest taki tylko przykład, który Wam ma pokazać, jak ważne jest to, żeby uważnić na wstępie uczucia dziecka. Jeżeli dziecko mówi nie, nie, nie chcę, to ono naprawdę na początku potrzebuje usłyszeć, a, czyli nie chcesz. Słyszę, że nie chcesz. Mówisz, że nie chcesz. Parafrazujcie. Jeśli dziecko mówi, czuję, że mnie nie kochasz, bo nie kochasz mnie, jesteś wstrętną, okropną matką, nie brońcie się. Uznajcie to na dzień dobry. Powiedzcie, ojej, musi być ci okropnie, jeżeli uważasz, że ja ciebie nie kocham. To musi być strasznie dla ciebie trudno. Opowiedz mi o tym więcej. Uznajemy. Rozumiecie? Co to znaczy? Uznajemy perspektywę dziecka, nadajemy jej ważność, a jeżeli się da, to to normalizujemy. Co to znaczy? To jest właśnie to, co ja wam, jak na przykład mogłabym mojemu dziecku powiedzieć, a nie znasz jeszcze tej pani i widzę, że nie masz ochoty jej powiedzieć dzień dobry, wszystko w porządku. Tak to jest, kiedy spotykamy kogoś obcego i nie bardzo się czujemy pewnie. To jest normalne, to jest normalizowanie. Albo jak wchodzisz do grupy, a pewnie myślisz o tym, że oni są zajęci, widzę, że widzisz, że oni są zajęci albo mają zajęcia i pewnie się trochę nieswojo czujesz z tym, żeby powiedzieć dzień dobry, nic się nie martw. Zaraz się z kimś z pewnością będziesz mogła przywitać. Albo dawno nie widziałaś swojej babci i pewnie się troszeczkę krępujesz, albo potrzebujesz troszeczkę czasu. Jak minie chwilka, to jestem przekonana, że będziesz potrafiła jej powiedzieć dzień dobry i zostawić dziecko, bo teraz nie jesteś na to gotowa. W porządku, to jest normalne, tak się zdarza. Kogoś nie widzimy długi czas, to po prostu możemy od czasu do czasu czuć z tego tytułu jakąś niepewność. Piąteczka, idziemy do przodu, to jest normalizowanie. Uznanie, nadanie ważności tym uczuciom, znormalizowanie ich, pokazanie dziecku, że rozumiem. Rozumiem, co mówisz, rozumiem, dlaczego się tak zachowujesz, nic się nie martw, jestem tu obok. Kocham cię takiego właśnie, jak jesteś grzeczny, uśmiechnięty i kiedy mówisz mi, że jestem okropna albo nie mówisz dzień dobry innym. Tego Wam bardzo mocno życzę. No i jako uzupełnienie tematu o uznaniu i kochaniu dzieci to tyle. Chyba mi wyszło długie tyle. <laughs> Trzymajcie się, ściskam Was serdecznie.